Witajcie w kolejnym poradniku CS:GO. Jest to odświeżony poradnik odnośnie ustawień graficznych z poprzedniego roku. Przez ten czas trochę się zmieniło i doszło kilka nowych opcji, tak więc dzisiaj przejdziemy przez te wszystkie ustawienia i postaramy się je ustawić pod każdego z nas. Ten film sponsorowany jest przez stronę Shadowpay, na której możecie sprzedać i kupić skiny do CS:GO. Największą zaletą tej strony są natychmiastowe wymiany, bo działają bezpośrednio pomiędzy kupującym i sprzedającym przy pomocy rozszerzenia do przeglądarki. Na stronie jest mnóstwo przedmiotów w każdym możliwym stanie, do ich wyszukania możecie użyć zaawansowanych filtrów, a jeśli chcecie sprzedać skiny, to wystarczy ustawić ich cenę, a gdy znajdzie się na nie kupiec, otrzymujecie powiadomienie, wysyłacie skina i pieniądze ze sprzedaży pojawiają się na waszym koncie Shadowpay. Wszystko szybko i bezpiecznie, a z linkiem z opisu otrzymujecie 2% do doładowania. Zaczynamy od ogólnej jakości cieni. Tutaj tak naprawdę nic się nie zmieniło. Czym wyższą jakość ustawimy, tym cienie są mniej poszarpane oraz jest ich więcej. Ale co jest najważniejsze, czym wyżej ustawimy tę opcję, tym z dalszej odległości będziemy widzieć cienie przeciwników oraz lecących granatów, co może nam dać przewagę. Jest kilka miejsc na mapach, gdzie może nam to dać sporo przewagę, dlatego też warto ustawić cienie na wysokie i zwracać na nie uwagę. Oczywiście, o ile pozwala nam na to komputer, bo trzeba pamiętać, że ta opcja na starszych komputerach może zabrać trochę FPS-ów. Więc tutaj musicie sami zdecydować, czy chcecie mieć więcej FPS-ów, czy większą widoczność cieni. Szczegóły modeli oraz tekstur. To ustawienie wpływa na jakość tekstur na modelach, czyli na różnych obiektach, które znajdują się na mapie oraz na modelach postaci. Jak możecie zauważyć, jest pewna różnica między niskim a średnim ustawieniem, ale jeśli chodzi o wysokie, to tutaj tej różnicy praktycznie nie ma. Co ciekawe, to ustawienie również wpływa na jakość skyboxa, czyli to, co jest wokół mapy i najbardziej jest to zauważalne na mapie Lake. Tak więc jeśli chcecie mieć nieco lepsze tekstury, to możecie ustawić tę opcję na średnie, jeśli was to nie interesuje, to na niskie, a jeśli chodzi o ustawienie wysokie, to chyba nie ma sensu tego tak ustawiać. Też ta opcja nie powinna znacząco wpłynąć na FPS-y, więc moim zdaniem spokojnie tutaj można ustawić średnie. Teraz przechodzimy do opcji, która pojawiła się po wyjściu ostatniego filmu odnośnie ustawień graficznych, czyli do opcji strumieniowanie tekstur. Czym jest ta opcja? Jak sami deweloperzy informują, jest to opcja, która spowoduje, że tekstury wysokiej rozdzielczości będą wczytywane tylko wtedy, kiedy jest to wymagane. I dzięki temu możemy zaoszczędzić nieco pamięci w naszej karcie graficznej. Włączenie tej opcji przede wszystkim powinno poprawić działanie gry na starszych komputerach, bo dzięki temu powinniśmy nieco odciążyć naszą kartę. Minusem może być to, że jeśli mamy CS:GO na jakimś wolnym dysku HDD, to wczytywanie tych tekstur może być czasami zauważalne. Przez chwilę możemy widzieć teksturę niskiej rozdzielczości, a po chwili zmieni się ona na wysoką rozdzielczość. Tak więc pytanie jest, czy włączyć tę opcję? Jak dla mnie jak najbardziej możecie to włączyć, czy macie słaby komputer, czy też nawet jakiś lepszy, ponieważ ta opcja nie powinna wam zaszkodzić, a potencjalnie nawet i może pomóc. Tylko tak jak powiedziałem, jeśli macie CS:GO na wolnym dysku, to to wczytywanie tekstur może być czasem zauważalne. Teraz przechodzimy do szczegółów efektów, o których nie powiedziałem wszystkiego w ostatnim filmie. Szczegóły efektów przede wszystkim wpływają na ilość obiektów na mapach. Tylko ta opcja jest dość ciekawa, ponieważ na każdej mapie działa nieco inaczej. Na Duście 2 można powiedzieć, że działa ona prawidłowo. Jeśli ustawimy na niskie, to tych obiektów nie ma, jeśli ustawimy na średnie, to jest ich trochę więcej, a jak na wysokie, to jest ich jeszcze więcej. Na Nuke'u z kolei na niskich ustawieniach ich nie ma, na średnich również ich nie ma i dopiero na wysokich można zauważyć, że coś się zmieniło i jakieś dodatkowe obiekty się pojawiły. Na Cache'u obiekty pojawiają się na średnich, a na wysokich nic się kompletnie nie zmienia. A z kolei na Inferno w ogóle nic się nie zmienia, nieważne co ustawimy, czy niskie, czy średnie, czy wysokie, Wszystko wygląda identycznie. Warto dodać, że niektóre granaty rzuca się na przykład namierzając na anteny na Duście 2 albo na jakiś komin na cache'u, więc jeśli będziemy mieć to ustawienie na niskie, to tych granatów nie będziemy mogli rzucać, bo po prostu będzie nam brakowało tych obiektów. I przede wszystkim to ustawienie jest mocno zależne od detali shadera. Jeśli ustawimy szczegóły efektów na wysokie, mając detale shadera na niskie albo średnie, to to nic na mapie nie zmieni. Żeby to ustawienie działało, to musimy mieć ustawione detale shadera na minimum wysokie, a jeśli ustawimy na bardzo wysokie, to tych obiektów będzie jeszcze więcej, co można zauważyć na mapie Dust 2. Jeśli chodzi o samo detale shadera, to tutaj trochę się zmieniło przez ostatni rok. Możliwe, że zauważyliście w zeszłym roku, że od którejś aktualizacji wszystko zaczęło się świecić, ponieważ ta aktualizacja sprawiła, że ustawienia shadera nie wpływają już na połysk. Na połysk na skinach, szybach czy też innych elementach, które są na mapie. Wcześniej, jeśli ustawiliśmy shadery na niskie, to nie mieliśmy tego połysku, teraz nieważne co ustawimy, ten połysk jest. Detale również, jak wcześniej, wpływają na wodę. Najbardziej zauważalna jest to na mapie Lake. Jeśli mamy ustawienia wysokie, to ta woda zupełnie inaczej wygląda niż na niskich. Detale shadera również wpływają na światło. Jeśli ustawimy je na wysokie, to niektóre elementy na mapie będą jaśniejsze, co może w pewnym stopniu wpłynąć na lepszą widoczność. Dodatkowo mogę powiedzieć, że detale shadera wpływają na niektóre tekstury. Można to zauważyć na mapie Dust 2 i chyba tylko na mapie Dust 2, bo nigdzie więcej tego nie zauważyłem, a pamiętam, że jeszcze w zeszłym roku na Inferno była również jakaś różnica w teksturach, zależnie od ustawień detali shadera. I co najważniejsze, w dalszym ciągu detale shadera wpływają na dym w Mołotowie, czyli coś, co powinno Was najbardziej zainteresować. To, co za chwilę zobaczycie, to jest ten sam Mołotow oraz ta sama klatka nagrania, jak i nawet tiku, który był na serwerze, ponieważ to porównanie jest zrobione na demku. Jeśli ustawimy shadery i efekty na wysokie, to mamy znacznie lepszą widoczność przez Mołotowa z dalekiej odległości. To się zmienia, jeśli jesteśmy blisko Mołotowa. Jeśli mamy te ustawienia na wysokie, to wtedy tego dymu jest więcej niż na niskich ustawieniach, ale nie tak dużo jak w przypadku dalekiej odległości. Więc podsumowując, moim zdaniem opłaca się ustawić efekty i detale na wysokie, bo niektóre elementy na mapie są jaśniejsze, mamy więcej możliwości granatów na niektórych mapach i przede wszystkim widzimy więcej przez Mołotowy. Ale mimo wszystko polecałbym ustawić to tylko na mocniejszych komputerach, ponieważ ta opcja może zabrać sporo FPS-ów i pamiętajcie, że jedno i drugie ustawienie musi być ustawione tak samo. Czyli niskie efekty i niskie shadery, albo wysokie efekty i wysokie shadery, ewentualnie bardzo wysokie shadery. Kolejna opcja, która doszła w zeszłym roku, czyli zwiększenie kontrastu graczy. Tego również nie było w poprzednim filmie. Jaka jest różnica, to sami w tej chwili widzicie. To jest opcja, którą możemy włączyć lub wyłączyć i również polecam to włączyć, ponieważ zwiększa ona widoczność modeli przeciwników, czy też po prostu graczy. A w przypadku niektórych agentów może być to bardzo pomocne. Choć trzeba pamiętać, że na słabszych komputerach może to zabrać trochę FPS-ów, szczególnie podczas patrzenia się na modele innych graczy. Więc jeśli odczuwacie spadki FPS-ów w momencie, kiedy patrzycie się na przykład na przeciwników, to sprawdźcie, czy to czasem nie jest spowodowane przez tę opcję. W innym przypadku warto zwiększyć kontrast graczy, włączając właśnie tę opcję. Renderowanie wielordzeniowe, czyli opcja, którą warto u siebie sprawdzić, ponieważ potrafi ona zabrać, jak i dodać sporą ilość FPS-ów. Na nowszych procesorach powinno być to włączone, żeby nie tracić FPS-ów, a z reguły na starszych procesorach wyłączenie tej opcji zwiększa FPS-y, czyli działa zupełnie odwrotnie.
Najlepiej to sprawdzić na swoim komputerze, na swoim procesorze i wybrać odpowiednią opcję. Warto również dodać, że to ustawienie można również zmienić parametrem startowym Matte Mode. Ustawiając na 2 włączamy tę opcję, a ustawiając na 1 wyłączamy i dzięki temu mamy pewność, że zawsze ta opcja jest wymuszona, o ile mamy dopisany ten parametr. Teraz przechodzimy do trybu antyaliasingu, czyli do opcji, która wygładza nam krawędzie. Jeśli chcecie mieć te krawędzie mniej poszarpane, to możecie ustawić to na przykład 2 razy albo 4 razy. Wyżej raczej nie ma sensu tego ustawiać, bo większej różnicy nie ma. Co warto również powiedzieć, to to, że na niektórych komputerach ustawienie tej opcji na 2 razy daje więcej FPS-ów niż całkowicie wyłączenie tej opcji, więc jeśli macie to wyłączone, to również polecałbym to sprawdzić i ustawić na przykład na 2 razy i zobaczyć, czy zwiększy wam te FPS-y. Anti-aliasing FXAA, czyli drugi sposób wygładzania krawędzi. Ten z reguły zabiera trochę mniej FPS-ów niż poprzedni, ale dodaje lekki efekt rozmycia, co źle wpływa na widoczność. Raczej odradza się korzystania z tego sposobu wygładzania krawędzi, lepiej wybrać poprzedni MSAA. Teraz przechodzimy do trybu filtrowania tekstur. Ta opcja nieco poprawia tekstury na ziemi, czy też niektórych ścian. Nie ma to dużego wpływu na FPS-y i też nie ma większego sensu ustawiać więcej niż 4 razy, ponieważ różnica między 2 a 4 jest zauważalna, a 4 a 8 no tutaj dużej różnicy już nie ma, tak więc jeśli chcecie mieć trochę ładniejsze tekstury, to możecie ustawić razy 4, jeśli nie, to możecie zostać przy dwuliniowych. Teraz mamy czekaj na synchronizację pionową. To jest opcja, którą w CS-ie raczej chcecie mieć wyłączoną. Nie warto z tego korzystać, ponieważ nie chcemy mieć zwiększonego input laga, ponieważ ta opcja znacząco zwiększa input laga, co fatalnie wpływa na pamięć mięśniową. Później mamy rozmycie, to jest opcja, której również nie chcecie mieć włączonej. Ta opcja powoduje, że rozmywa nam się ekran w momencie, kiedy poruszamy myszką. Tutaj możecie tego nie zauważyć, ale jeśli wejdziecie do gry i włączycie tę opcję, to z pewnością zauważycie, że ekran podczas ruszenia myszką jest rozmazany. To fatalnie wpływa na widoczność, to również powinno być wyłączone. I na sam koniec mamy użyj Uber Shaderów. To jest również opcja, która doszła w zeszłym roku. Jak Valve informuje, ta opcja potrafi zmniejszyć ilość różnych ścinek, zacinek, ale kosztem zmniejszenia ilości FPS-ów. Jest to raczej opcja dla starszych komputerów ze sprzętem Intela, jak samo Valve informuje. W takim przypadku tę opcję powinniśmy mieć wyłączoną. Jeśli mamy nowszy komputer, to ta opcja raczej powinna być włączona, a najlepiej korzystać z opcji automatycznej, wtedy gra dostosuje to ustawienie prawidłowo pod wasz sprzęt. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ustawienia graficzne CS:GO. Jeśli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych tego typu filmów. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.